Hejka wszystkim, witam Was na kanale Zaczytana. Ja jestem Aurelia i dzisiaj do Was przychodzę z krótkimi, szybkimi polecajkami, idealnymi książkami, które mogą Was wyciągnąć ze zastoju czytelniczego. I no ja zastoju czytelniczego nigdy nie miałam, znaczy jakby wiecie, bo ja zawsze naprawdę bardzo, bardzo dbam o to, żebym nie miała zastoju czytelniczego, jakby faktycznie tak, jak myślę, Aurelia, dzisiaj czytałaś za mało, to tak czasami, wiecie, troszkę siebie dociskam, jakby jak widzę, że coś za mało czytam, to jakby się dociskam. <laughs> Nie wiem, jak to inaczej nazwać, ale ja zastojów nie mam, ale są to takie książki, które jakbym miała zastój, to by mnie z niego wyciągnęły, a jeśli wy macie zastój, to mam nadzieję, że moje polecajki Wam tutaj coś pomogą. Nie dawałam tutaj żadnego komiksu, ponieważ komiks jak komiks to jakby się szybko czyta, a są faktycznie takie książki, książki, takie mięsiste książki, które możecie naprawdę szybko przeczytać i dzisiaj akurat nagrywamy sobie wieczorkiem, ponieważ dzisiaj mieliście dostać ten film, ale <sighs> no z czasem było tak jakoś, że nie potrafiłam znaleźć czasu na nagranie, dlatego dostaniecie go jutro rano. I'm so sorry, już potem filmy będą regularnie co 3 dni. Więc tak, już bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Dobrze, pierwszą książką, przez którą, bo ja ogólnie nie czytam za szybko, ale przez tą książkę płynęłam. Przeczytałam ją w 3 dni, jakby jest naprawdę mega fajna. Jest to książka od Jennette McCurdy. Cieszę się, że moja mama umarła. Jak sam tytuł mówi, znaczy może właśnie, na sam początek mamy fabułę, chociaż nie wiem, czy w ogóle jeszcze ktoś jest, kto tego nie zna, ale jeśli jak akurat ty tego nie znasz, to opowiem tobie fabułę. Mamy tutaj całą historię Jennette, którą możecie kojarzyć albo z iCarly, albo z Sam i Cat. I no Jennette wygląda z pozoru na taką zwyczajną aktorkę, wiecie, normalną aktorkę, nic się z nią nie dzieje, ale tak naprawdę ona opowiada swoją całą historię życia, tego jak była zaślepioną miłością do matki, jak chorowała na anoreksję i wiele bardzo jeszcze innych poważnych tematów. Wiem, że jakby sam, znaczy to jest ogólnie fabuła i wiem, że książka nie zapowiada się lekko, że porusza bardzo ważne i bardzo ciężkie tematy, ale po prostu przez tą książkę się płynie. To nie jest tak, że to jest takie ciężkie, że czytać to tak bardzo wolno. Faktycznie są takie momenty, co musicie odłożyć, po prostu popatrzeć w sufit i pomyśleć sobie, jejku, co tutaj się wydarzyło, na przykład, ale nie zmienia to faktu, że mamy początkującą autorkę książek i wiecie, wyczuwa się momentami po prostu ten taki świeży styl pisania i no ta akcja jest tak napisana, że ona nam nie owijała niczego w bawełnę, tylko ona faktycznie pokazywała to najciekawsze momenty, dlatego jakby czytelnik nie mógł się nigdy nudzić.
Więc naprawdę mega fajnie, a ja, że też nie czytam za szybko, to ja przeczytałam tą książkę w 3 dni. Jakby wiem, że niektórzy by mogli to nawet w jeden dzień, ale ma 380 stron, ale naprawdę przez tą książkę się płynie i naprawdę Wam polecam. Nie, jeśli macie anoreksję czy coś takiego, to nie, jakby nie czytajcie tego, ale jeśli nie czytaliście, osoby, które nie mają oczywiście żadnych problemów, to naprawdę polecam, płynie się. Kolejna książka, która... To jest coś takiego, że jeśli czytaliście jakieś ciężkie książki czy coś, jakby wiecie, że musieliście się na nich tak mocno skupiać, że po prostu, no zrobił, po prostu macie zastój, bo czytaliście takie ciężkie, znowu komplikowane książki, albo że w ogóle jesteście na przykład przemęczeni szkołą i myślicie, że nie wiem, macie taki ciężki mózg, że myślicie, że wam zaraz głowa eksploduje, to mam tutaj dla was taką idealną książkę, która po prostu, przy której nie trzeba myśleć, która jest taka lekka, która jest taka typowa, to jest taki typowy serial na Netflixie dla nastolatków. Jest to książka o wampirach, Zwykli śmiertelnicy. O fabule mamy tutaj dwójkę rodzeństwa, czyli Charlie i Rega, którzy popełniają pewnego razu pewną zbrodnię jako wampiry i za karę muszą zostać przemienieni w ludzi i wtedy pierwszy raz idą do szkoły dla ludzi, poznają ludzi. I tak, jakby to jest ogólnie cała fabuła, bo nie chcę tutaj też za wiele zdradzać, żebyście wy mogli wiele odkryć, ogólnie Young, wklejka. Ale tak naprawdę ja czytałam tą książkę, kiedy pamiętam też miałam coś takiego ciężkiego, co tak... O, tak, to było jak czytałam tuż, że po prostu wiecie, że niby ta fabuła była, ale niby jej nie było, a tutaj wiecie, mamy lekką fabułę, mamy przyjemną fabułę i to wszystko jest, jak mówiłam, typowy serial na Netflixie dla nastolatków. Taki nie, to jest ogólnie książka nieangażująca, gdzie nie musicie się za dużo wysilać. Może i zgadniecie zakończenie, bo zakończenie nie jest jakieś nie wiadomo jakie, ale po prostu to jest miło się tak oderwać, bo ja jak pamiętam czytałam tą książkę, to ja po prostu czułam się bardzo przyjemnie ją czytając, bo to było coś lekkiego, jeśli jesteście przemęczeni szkołą i nie macie siły na czytanie, nie wiem, The Inheritance Games lub, nie wiem, Siedmiu mężów Evelyn Hugo czy coś takiego, no to jest naprawdę fajne. I tutaj teraz przechodzimy do książki dla fanów Wojowników i tutaj chciałabym, jeśli ktoś z Was czytał Wojowników, oczywiście po kolei, to jeśli akurat macie taką możliwość, ponieważ jeśli możecie sobie wystukać na Google, na Wojowników kolejność czytania <laughs> i jakby tam Wam pokazuje, w jakiej kolejności możecie co czytać, żeby sobie nic nie zaspoilerować, to polecam Wam nowelki z Wojaków, bo Nowelki wszystkie są bardzo krótkie, niektóre dotyczą fabuł książek, jakieś dodatki, zazwyczaj nie. Ja mam i tylko jedną nowelkę, akurat z Zemsty Klonowego Cienia, ale ogólnie była mega fajna, ogólnie polecam Wam ją przeczytać, ja ją przeczytałam tak naprawdę w jeden dzień, bo jakby to są bardzo cieniutkie książki i wiecie, jeśli ktoś z Was bardzo lubi wojowników, to i powrócicie do swojej komfortowej serii, nie czytając jakiejś 350-stronnej książki, a może akurat, jeśli sobie przeczytacie taką nowelkę, to i Wam wrócą chęci na przykład do czytania wojowników, czy ogólnie chęci i pomyślicie sobie, okej, przebrnęliśmy przez tą pierwszą książkę, jak coś, to już coś mam. I tak, dla fanów wojowników oczywiście po kolei, to bardzo zachęcam. Kolejną książką, od której tak naprawdę ja zaczynałam i bardzo się cieszę, że od niej zaczynałam, bo ta książka tak pochłania, ta książka pochłania w całości. I są to Rywalki. Rywalki opowiadają o Ameryce, która, bo mamy tutaj świat, mamy Koralinę Północną, czyli chyba Amerykę. Tak, Amerykę, gdzie w ich jakby państwie są klasy i wiecie, pierwsza klasa to są na przykład król i królowa i książę, druga to jest wojsko. Nasza Ameryka należy do piątej klasy, czyli jest tak bardzo blisko bycia tą jedną ze słabszych i wiecie, mają dom, mają jedzenie, jest całkiem dobrze, ale Ameryka niby czuje się tam niby szczęśliwa, ale ma swojego chłopaka, ale <laughs> czekajcie, ma swojego chłopaka, ale pewnego razu tam są takie ogłoszenia właśnie, że jakby się idzie, podpisuje jakiś tam dokument, klasę swoją, idzie się na zdjęcie i jakby można walczyć jakby o rękę księcia. Wiem, że to brzmi troszkę absurdalnie, ale oni, nie wiem, z 1000 dziewczyn od wieku od 15 do 20 lat wybierają, nie wiem, tam 20 bodajże. I akurat tutaj, jak jest do przewidzenia, nasza Ameryka idzie tam zrobić to zdjęcie i tak dalej. Oczywiście się tam dostaje, ale Ameryka nie jest szczęśliwa, ponieważ mama ją tak naprawdę do tego zmusiła. Powiedziała, że może to być nawet dla nich lepiej i dla niej lepiej. Ona, wiecie, w ogóle ona tam idzie z myślą, że pi, co ja na pewno się nie dostanę, będzie wszystko tak jak dawniej, no ale wszystko się dzieje jednak nie inaczej, dostaje się do tego zamku i tam jest rywalizacja o rękę księcia. Tak naprawdę to jest tyle. Wiem, że to może dla niektórych brzmi trochę tandetnie i także o, kolejna książka, gdzie coś tam, coś tam się dzieje takiego stereotypowego, ale naprawdę jakby ta książka tak pochłania. Przez tą książkę się tak szybko idzie, to po prostu przez nią się płynie. Po prostu wiecie, jesteście na 110, a nagle, nie wiem, tak się otrząśniecie, jesteście na 130 i Naprawdę bardzo, bardzo wciągające. Jakby Kiera Cass napisała to tak dobrze i jakby mówię, niby tandetne, ale jednak tam się dzieje więcej rzeczy i tam się bez przerwy coś dzieje i tam nie ma nudnych scen. Nie ma niczego nudnego. Naprawdę świetne, świetne. Jakby przewidujemy, jak to się potoczy, ale dla własnej rozrywki jest naprawdę dobre. I teraz przechodzimy do troszeczkę dłuższej serii, ale stwierdziłam, że równie warto ją tutaj dać i jest to tym razem taki kryminał młodzieżowy, ale bardzo, bardzo fajny i jak już się pewnie domyślacie, jest to Zbrodnia niezbyt elegancka. Tutaj dałam Wam tą książkę, ponieważ jest to mimo wszystko dłuższa seria, ale wiem, że niektóre osoby mają na przykład problem w jednotomówkach taki, że po prostu ciężko im się rozstawać z tymi bohaterami, a tutaj tomów jest naprawdę bardzo dużo, chyba 9. Nie wiem, czy teraz nie teraz chyba zaczynają wychodzić te książki o siostrze Hazel, ale nieważne, jest gdzieś około 9 tomów, więc po prostu jesteście długo z tymi bohaterami, jeśli się do nich przywiązaliście, to po prostu płyniecie razem z nimi przez te wszystkie lata i uśmiechacie się, widząc, co się działo w pierwszym tomie, a co się dzieje, nie wiem, w trzecim, czwartym na przykład. I po prostu wam się robi ciepło na sercu, po prostu jesteście z tymi bohaterami, podążacie ich przygodami i nie rozstajecie się z nimi tak szybko, jak w jednotomówkach. A pierwszy tom tej serii opowiada o tym, że Daisy Wells i Hazel Wong założyły w szkole towarzystwo detektywistyczne, ale nigdy nie miały jakichś specjalnych spraw, jakichś wyjątkowych, ale pewnego razu Hazel idzie na salę gimnastyczną i tam odnajduje ciało martwej WF-istki, ale kiedy biegnie po pomoc i wraca z pomocą, okazuje się, że to ciało zniknęło i właśnie wtedy Daisy i Hazel zaczynają swoją pierwszą taką poważną sprawę towarzystwa detektywistycznego. Naprawdę warte, naprawdę bardzo warte. Wydaje mi się, że naprawdę na razie przynajmniej tyle tomów z tego, co ja czytałam, naprawdę świetna to jest rozrywka. Trzeci tom akurat mi nie podpadł, ale wiem, że u niektórych to jest faworyt. Ale wydaje mi się, że pierwszy tom jest naprawdę bardzo fajny, jakby taki wprowadzający. Na razie moim drugim, jednym z ulubionych jest tom drugi, ale naprawdę bardzo fajne, bardzo fajne. I tak, jeśli po prostu chcecie zostać dłużej bohaterami i też szybko czytać jakąś książkę, no to to jest chyba jedna z lepszych pozycji taka do zaproponowania. Kolejną <laughs> książką, przy której tutaj akurat ta książka, to musicie być wychillowani i nie możecie mieć obciążonego mózgu, ponieważ jest to książka The Inheritance Games. Tutaj <laughs> akurat Wam nie będę już opowiadała fabuły, bo fabułę chyba prawie każdy zna, bo jest to mocno popularna książka.
Ale znam niektóre osoby, które po przeczytaniu tej książki czuły się głupie, że nie rozumieją, o co chodzi. Ja chyba tak niezbyt... Czekajcie, bo co tutaj się działo w tym tomie? Ja ogólnie coś tam czaiłam, jakby pamiętam, że ja to zaczynałam sobie wieczorkiem i pierwsze co zobaczyłam, to że bardzo mocno musiałam analizować tą książkę, to był wieczorek. Ja wtedy pewnie tamtego wieczorku byłam odklejona, więc to pewnie dlatego. Więc za pierwszym razem mi się to czytało jakoś tak mega, że musiałam się mega wysilać, potem się to leciało, ale naprawdę fabuła jest mega wciągająca, jakby mamy też bardzo krótkie rozdziały, żeby wam teraz coś... O! Mamy dużo krótkich ogólnie rozdziałów, więc tak. No i mówię, jakby drugi tom nie jest moim faworytem i czy drugi tom wam polecam? Nie, ale pierwszy tak, naprawdę pierwszy był ekstra, jakby ja się w to tak wciągnęłam i dobra, bo już trochę gadam głupotki. Jeśli chcecie sprawdzić, czy będziecie się przy tej książce czuli głupio, czy nie, to wam polecam, tylko mówię, nie na zmęczoną głowę od nauki. Kolejną... O kurde, <laughs> zobaczyłam, że w tej książce mam dwie naklejki z targów. Ale ogólnie kolejną książką, którą wam polecam, tym razem jest to już taki klasyk i jakby jest to jeden z takich, to jest taki poważny, bardzo znany kryminał, więc jeśli się chcecie zapoznać ze trochę starszymi autorami oraz książką, która was na pewno wyciągnie z zastoju, to polecam wam I nie było już nikogo od Agaty Christie. Na sam początek o fabule. Mamy tutaj... Fabuła tej książki polega na tym, że tajemniczy O, jak fajnie wybrnęłam. Tajemniczy gospodarz zaprasza na swoją wyspę 10 osób i wiecie, ta wyspa jest totalnie odizolowana. Ona jest w ogóle na jakiejś wyspie gdzieś tam, że trzeba tam dopływać łódką, bo to też się dzieje w starych czasach. To nie ma helikopterów jeszcze. I wiecie, i ci wszyscy przyjeżdżają tam, ponieważ mają pewne powody i tam zostają właśnie niektóre z tych osób zaczynają być mordowane, ale co najlepsze jest w tym, że jakby mordowanie jest... Ale to strasznie zabrzmiało, jakby osoba, która morduje te inne osoby, opiera się na wierszyku o żołnierzykach. I wszystko się jakby dzieje ze zwrotkami z tych żołnierzyków. Więc jakby ja pamiętam, że na początku miałam trochę problem w wgryzienie się w styl pisania. Nie wiem, czy dlatego, że ogólnie to był, może nie, że jedna z pierwszych książek, ale ogólnie po prostu to jest taki starszy styl pisania i to czuć, ale powiem wam, że jak się wgryziecie w ten styl pisania, To już Was nie puści. Ja byłam tak w to wciągnięta, jakby tam jest totalnie morderstwo za morderstwem i wy wiecie, ile będzie tych morderstw po wierszyku, a wierszyk ma chyba 10 zwrotek, więc jakby 10 osób umiera, a książka ma tylko 214 stron, więc jak się domyślacie, te morderstwa naprawdę dzieją się mega szybko i przez to jakby w ogóle rozwiązanie. Mi się wydaje, że nikt by się nie domyślił rozwiązania. Rozwiązanie jest tak inteligentne, jakby tak, ono jest tak dobrze przemyślane, tak wszystko pod tym dobrze jest wytłumaczone, że naprawdę, jeśli chcecie zapoznać się z klasykiem, który Was naprawdę wciągnie, to polecam Wam to, naprawdę. I ostatnią książką, nawet jedna z moich najnowszych zdobyczy, takich powiedzmy, na zastój, jest to książka Muchomory w cukrze od Marty Bijan. Właśnie Bijan, bo dawniej mówiłam Binjan, tylko zobaczyłam na Instagramie, bo ktoś tam jej zadawał pytanie, jak się czyta jej nazwisko i ona odpowiedziała, że tak się, jak się pisze, <laughs> więc dobra, bo wydaje mi się, że właśnie mówię już takie głupotki. Muchomory w cukrze opowiadają o Fio i jej grupie przyjaciół, czyli Wenus, Hannie, Kostku i Robinowi, którzy kończą szkołę i to są ich ostatnie wakacje, bo potem wyjeżdżają w innych naprawdę kierunkach na studia i chcą tutaj jakoś naprawdę bardzo, bardzo dobrze uczcić. Dlatego jeden z głównych bohaterów proponuje wyjazd do lasu, w góry, totalnie odizolowanego miejsca, w domku z drewna i szkła, gdzie tylko przebywa jego kuzyn Adam i oni tam jadą i ogólnie wszystko jest na chillu, oni tam sobie chillują i tak dalej, ale coś tam jeszcze jest i trzeba też wspomnieć, że na samym początku tej historii Fio czuje się po prostu jak takie piąte koło uwozu, takie niepotrzebne totalnie. Tak polega fabuła tej książki. Tą książkę bardzo szybko się czyta. Z niektórymi jest tak, że albo niektórzy odczuwają bez przerwy niepokój. Ja akurat tak nie miałam, ale znam osoby, które tak się czuły. Ja czułam tylko w niektórych momentach, jak autorka, bo w tej książce jest tak jakby właśnie końcówka totalnie zmiata z nóg, jakby końcówka, możecie się mniej więcej domyślać, co się tam będzie działo, ale i tak na pewno się nie domyślicie paru motywów. Jedna rzecz była tak minimalnie lekko naciągana, ale wiecie, to tak wystarczy leciutko przymrużyć oczko i już będzie okej. Ale jakby końcówka wow. I mamy tutaj, ogólnie to się dzieje właśnie w klimatach wakacyjnych, wiecie, duszno na polu, baseny, jeziora, spreje na komary, <laughs> ogniska. To jest właśnie taki vibe, więc na wakacje naprawdę fajne. Jest to thriller młodzieżowy, ale niektóre osoby, jeśli są wrażliwe, bo tu mamy jeszcze ostrzeżenie na początku.
Nie chcę wam go czytać, możecie sobie zastopować i sobie teraz jakby przeczytać. Mam nadzieję, że kto chciał, to ten przeczytał, więc jeśli nie jesteście pewni po tym ostrzeżeniu, to nie czytajcie tej książki, ale tak to jakby miałam coś jeszcze mówić na temat tej książki. <sighs> Ogólnie mega fajna, mega fajna, bardzo polecam. Bardzo też ją szybko przeczytałam i no jest po prostu bardzo dobra. I wklejka V2 Young, robisz totalnie świetne wklejki, proszę. Mogłabym zrobić miliard filmów na temat waszych wklejek, więc tak, jakby muchomory w cukrze naprawdę, naprawdę bardzo dobre. I o, właśnie. Ogólnie na zakończenie autorka nam troszeczkę, momentami autorka nam trochę podsuwa, co się może dziać pod koniec, ale nie wszyscy to zauważają, ja akurat zauważyłam, ale tak idealny na zastój muchomorki, jeszcze z wakacyjnym vibe'em to perfekto. Dobrze, moi drodzy, tym pozytywnym akcentem zakończymy ten film. Przepraszam, jeśli mówiłam trochę takie głupotki, ale jest wieczór, a ja byłam przedtem na Spider-Manie dwójce, jakby uniwersum. I ten film mi totalnie pomieszał w głowie. Jakby wydaje mi się, że sorry, sorry, że do was mówię o Spider-Manie, <laughs> ale chcę to komuś powiedzieć, a wy jesteście na razie najbliższymi osobami, do jakich mówię. Wydaje mi się, że początek był taki bardzo, bardzo jakby taki zamieszany, że no bardzo ruchliwy był, jakby w porównaniu do pierwszego tomu, do pierwszej części, która zaczynała się całkiem spokojnie, tutaj po prostu chodziliśmy na, po prostu bez przerwy się to działo i to aż było tego aż za dużo. Potem trochę, trochę przystopowało, ale wydaje mi się, że to się nie powinno tak zakończyć. Ja nie mam siły czekać na kolejną część. Wow. I teraz już po tym moim zwierzeniu będę się z wami żegnała. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Czy może któraś z tych książek kiedyś was może wyciągnęła ze stoi lub może teraz akurat wyciągnie. I co? Ja się będę z wami żegnała. Życzę wam miłego dnia, bądź nocy, trzymajcie się. Cześć.